Szanowni Państwo, nazywam się Robert Jędrzejczak, pracuję w firmie ESRI Polska, odpowiadam za sektor bezpieczeństwa. To już piąta bodaj edycja Droniady, w której ESRI Polska bierze udział. ESRI Polska jako producent oprogramowania do tworzenia map i wykonywania analiz przestrzennych interesuje się Droniadą z tego względu, że drony, które Państwo budujecie i pokazujecie na Droniadzie, które wykonują poszczególne zadania, są doskonałym sposobem do pozyskiwania różnego rodzaju danych. Co z tymi danymi później zrobimy? O tym właśnie będzie dzisiejsza prezentacja. Jak wykorzystać dane z dronów, które możemy pozyskać w terenie. Dwa najważniejsze elementy, które wpływają na interpretację danych, to miejsce i czas. To de facto dwie najważniejsze informacje, które każdy, kto musi podejmować decyzję albo stara się coś z tych danych dowiedzieć, de facto na tych dwóch elementach się najbardziej skupia. Trudno jednak podejmować decyzje, zwłaszcza w sprawach, w sytuacjach krytycznych, na przykład, nie wiem, zarządzania sytuacją jakiegoś pożaru albo przeciwdziałania skutkom powodzi, kiedy nasze dane są przedstawione tylko w postaci tabelarycznej. Jest to mało intuicyjne dla nas. Łatwiej jest podjąć decyzję, kiedy zobaczymy jakiś obraz na mapie. Wówczas rozumiemy pewien kontekst przestrzenny, bardziej rozumiemy, co te dane nam mówią. Zarówno te dane jakościowe, jak i ilościowe. Chciałbym pokazać Państwu kilka takich przykładów praktycznych zastosowania danych, które pochodzą z dronów. Tu na slajdzie widzą Państwo ich numerację. Ja po kolei przejdę przez te najpopularniejsze z nich. Po pierwsze, aktualizacja danych na mapie, ponieważ dron to oczywiście możliwość zamontowania głowicy z kamerą, istnieje możliwość wykonywania zdjęć terenu, który jest na jakimś obszarze. Co więcej, dzięki współrzędnym geograficznym jesteśmy często w łatwy sposób w stanie porównać pewne zdjęcia określonego terenu. No i na tej podstawie możemy albo zbudować pewną bazę, nazwijmy to historyczną, zdjęć i archiwizować te zdjęcia, a następnie porównywać pewne zależności i zmiany w terenie, które zachodzą, ale także na tej podstawie jesteśmy w stanie identyfikować, na przykład wykorzystując dron do celów rozpoznawczych, interpretować, jak w danym dniu o konkretnej godzinie wyglądał na przykład parking zakładu przemysłowego, który tutaj na zdjęciu jest przedstawiony jednego dnia i dwa dni później. Widzimy na przykład, które samochody przybyły, co się zmieniło, ilu było mniej więcej pracowników i tym podobne. Na podstawie po prostu zdjęcia jesteśmy w stanie już to szacować. Kolejny aspekt wykorzystania danych przestrzennych, danych pochodzących z drona, to zabezpieczanie imprez masowych. Niesamowita możliwość spojrzenia na imprezę masową, zwłaszcza taką wielkopowierzchniową, z góry. To efekt, tak jakbyśmy zamieścili kamerę nad pewnym wydarzeniem, daje nam niesamowite możliwości rozpoznawcze, ale też szybkość podejmowania decyzji jest bardzo skrócona, zwłaszcza że na podstawie zdjęć jesteśmy w stanie też określać doskonale kolory pewnych elementów, mierzyć odległości czy powierzchnię, gdzie one się dokładnie znajdują. No a dzięki temu jesteśmy w stanie na przykład wydać precyzyjniejsze komunikaty głosowe do naszych współpracowników, którzy są w terenie, mówiąc, że miejsce, w którym się znajduje na przykład jakiś poszukiwany człowiek, znajduje się koło na przykład namiotu czy samochodu w konkretnym kolorze. Ale tak jak powiedziałem, zdjęcia wykonane z drona mają też wartość metryczną. Istnieje możliwość wykonania pomiarów po prostu. To na podstawie zwykłych zdjęć. Nie mówię tutaj o żadnym skaningu laserowym jeszcze. Mówię tylko o zdjęciach wykonanych przez dron. Wykonane są pod odpowiednim kątem. Jeśli na każdy element z rzeczywistości naszej będzie chociaż na trzech zdjęciach pod różnym kątem, wówczas oprogramowanie jest w stanie połączyć sobie te zdjęcia w model trójwymiarowy. Na tej podstawie jesteśmy w stanie już pewne rzeczy badać. Zdjęcia z drona można wykorzystać do zabezpieczenia różnego rodzaju imprez masowych, zarówno takich cyklicznych, jak i eventów, które pojawiają się raz na jakiś czas. Tym bardziej, kiedy impreza jest cykliczna, często zbieramy dane poprzez poszczególne lata, tak? Albo poprzez określony przedział czasu. Kiedy wydarzenie wydarzy się raz w historii, choćby na przykład Światowe Dni Młodzieży, albo przedstawiony tutaj na slajdzie spodek, gdzie odbył się szczyt ONZ, no odbywa się raz w historii, czy też raz na jakiś długi obszar czasu. Wówczas za pomocą drona jesteśmy w stanie szybko inwentaryzować dany obszar, już pozyskać pewien choćby uproszczony model danego obszaru i na tej podstawie, jeśli odpukać w niemalowane, wydarzy się coś złego, jesteśmy w stanie szybko podjąć decyzję, szybko ocenić sytuację, szybko wydać właściwe decyzje. To jest istotne, żeby decyzje były też trafne. Wówczas mapa i ogląd tej sytuacji, proszę pamiętać, że osoby dowodzące akcjami często są zamknięte w jakichś pomieszczeniach, czy w jakichś kontenerach, czy namiotach. Nie widzą tego, nie są w stanie, nie wiem, wejść na balkon i ocenić całą sytuację z góry poprzez lornetkę. Nie. Są zamknięci w czterech ścianach i na tej podstawie nagle muszą podjąć istotne decyzje, jak zareagować w danej sytuacji. Zdjęcia pozyskane z drona, czy też obraz wideo w czasie rzeczywistym, najlepiej z drona, albo umieszczenie różnych informacji na mapie pochodzących między innymi z drona, bardzo ułatwia pracę takiej osoby i tak jak powiedziałem, jego decyzje są po prostu trafniejsze.
Kolejny przykład to między innymi zestawienie, tutaj są zdjęcia z festiwalu Woodstock. ESRI Polska jest obecna na Woodstocku, czy też teraz na Poland Rock Festival bodaj z 6 lat, tak sądzę. Na Woodstocku mamy 80 różnych warstw tematycznych, które odnoszą się do infrastruktury technicznej, do zabezpieczenia, do bezpieczeństwa, do informacji ogólnodostępnych dla samych uczestników festiwalu. Dzięki ortofotomapom, z racji, że festiwal co roku jest rozkładany, w tym roku oczywiście będzie zupełnie inaczej przez koronawirus, ale co roku festiwal dopiero przyjeżdża, tam to nie jest powtarzalne na tyle, żeby narysować rozmieszczenie scen raz na zawsze i że one zawsze będą stały dokładnie w tych samych miejscach, tak jak z budynkami stojącymi na fundamentach. Tam wszystko musi zostać przywiezione, rozplanowane, a to sprawia, że co roku mapy muszą być poprawiane. Co więcej, dzięki rozwiązaniom tutaj ArcGIS Online to się dzieje bardzo szybko. Na podstawie właśnie ortofotomap, które są przygotowywane przed festiwalem, wszystko na mapach jest dopasowywane, następnie drukowane i na tej podstawie, gdy festiwal rozpoczyna się, jesteśmy w stanie dostarczyć bardzo precyzyjną informację przestrzenną o całej infrastrukturze terenu, który, przypomnę, przyjechał na przykład w ciągu 2 tygodni, był rozkładany, 2 czy 3. I to dzieje się między innymi za sprawą zdjęć pochodzących z dronów. Trzeci ważny element, analiza zdjęć lotniczych, klasyfikacja nadzorowana. Tu też będzie przykład z festiwalu Woodstock, bowiem te zdjęcia, i znowu to nie jest żadna w tym wypadku jeszcze kamera multi czy hiperspektralna, na podstawie zwykłych trzykanałowych zdjęć jesteśmy w stanie już wykonywać wstępną klasyfikację nadzorowaną. I tak tutaj na podstawie slajdów, które obok Państwo widzą, na fragmencie zdjęcia, gdy zaznaczyliśmy w komputerze, w którym miejscu stoją samochody, a w którym miejscu stoją namioty, oprogramowanie uczy się i zaczyna rozpoznawać jakieś wspólne cechy, wspólne konkretnie kanały spektralne dla poszczególnych obiektów i na tej podstawie starać się wyróżnić, co faktycznie jest samochodem, a co jest namiotem. Co więcej, jeśli mielibyśmy dostęp do danych z kamer multispektralnych lub hiperspektralnych, wówczas taka analiza no, ma niesamowicie dużo większą jakość. Co więcej, na podstawie na przykład Państwa przelotu nad określonym obszarem i wykonania takiej klasyfikacji nadzorowanej jesteśmy w stanie zinwentaryzować to, co tam się dzieje. Nie na piechotę, że ktoś musi siedzieć przy komputerze i liczyć na przykład, nie wiem, powierzchnię czegoś albo jakieś budynki. Na podstawie danych hiperspektralnych jesteśmy w stanie to z automatu wykonać.
Czemuś tak się dzieje? No właśnie, bo ludzkie oko nie jest już tak precyzyjne, inaczej, nie jest tak precyzyjne i tak silne jak urządzenia optyczne i z całej gamy jakby zakresu widzialności ludzkie oko widzi tylko to, co tu na wykresie jest zaznaczone w postaci takiej tęczy. A cała reszta jest widoczna, ale już tylko na przykład dla urządzeń elektronicznych i tą właśnie właściwość wykorzystujemy tutaj przy klasyfikacji nadzorowanej, ponieważ każdy obiekt w przestrzeni inaczej się zachowuje, po prostu. Inaczej na innych kanałach spektralnych odbite będą promienie, jeśli na przykład będziemy fotografować, tak jak tu na wykresie, czy też na grafice, pomarańcze, jabłko czy winogrona. Nawet jesteśmy w stanie rozróżniać typy trawy czy murawy, ponieważ znowu w pewnych niuansach, tylko w poszczególnych kanałach, ale będą pewne różnice. Jeśli nauczymy się je rozpoznawać, jesteśmy w stanie identyfikować, co na przykład na danym zdjęciu jest murawą utrzymaną, a co jest na przykład ścierniskiem, albo co jest suchym drzewostanem w lesie, albo które drzewa są chore. Proszę zresztą zauważyć, że w trakcie droniady jedno z zadań, konkretnie o nazwie Trzy kolory, właśnie będzie bazowało między innymi też na rozpoznawaniu pewnych obiektów po ich kolorze. Kolejnym elementem jest wykrywanie zmian spójności. Do tego zostały wykorzystane dane nie tylko z dronów, tu w tym wypadku już wręcz bardziej z samolotów czy też z satelity, ale porównywanie ze sobą różnych zdjęć na piechotę dla człowieka czasem byłoby trudne w percepcji. Nie dalibyśmy rady sami tego wykonać. Ewentualne zmiany były zbyt mało na przykład widoczne. Ale oprogramowanie komputerowe ma to do siebie, że istnieje możliwość łatwego i sprawnego porównywania na przykład dwóch obrazów ze sobą. No i na tej podstawie to, co Państwo teraz widzą w postaci tej jasnego zdjęcia z czterema czerwonymi kółkami, to kółkami zostały zaznaczone w tym wypadku bazy na pustyni, bazy wojskowe. I proszę zobaczyć, że na poprzednich ciemnych zdjęciach nie było widać dróg przemieszczania się między nimi, no bo jest to pustynia, jest to piasek, często gdy wieje wiatr, zaraz zaciera te ślady. Jednak porównywanie częstotliwości przejeżdżania czy też zmian na zdjęciach z pewnego okresu czasu między tymi bazami nagle pokazuje nam, w których miejscach najczęściej odbywa się ten ruch. Identyfikacja upraw rolnych to kolejny element.
Tu dość go ograniczę, ale tak jak powiedziałem, ja zajmuję się sektorem bezpieczeństwa, współpracujemy z różnymi podmiotami. My też jako ESRI Polska się wielu rzeczy dopiero uczymy, ale wiele rzeczy już też potrafimy. I na przykład wykorzystując te właściwości, o których wcześniej wspomniałem, oprogramowanie GIS-owe możemy wykorzystywać i dane z dronów możemy wykorzystywać także do właśnie poszukiwania pewnych upraw nielegalnych, na przykład konopnych roślin. Ale to może będzie temat już na inną prezentację. Przejdę dalej. Proszę zobaczyć, tutaj mamy też taki przykład paprotki. Czemu on służy? No tutaj pominę. Kolejne to analiza ukształtowania terenu. W tym wypadku już nie będę mówił o danych z drona jako ze zwykłej głowicy, która robi na przykład zdjęcia czy nagrywa wideo. Tym razem już mówię o dronie, który na przykład ma podłączony do siebie LIDAR, czyli możliwość laserowego skanowania terenu i na tej podstawie, proszę zobaczyć, jesteśmy w stanie identyfikować, co jest realnym naszym ukształtowaniem terenu, co jest na nim szatą roślinną, czy też rozpoznawać, co jest na nim budynkiem. Takie właściwości wykorzystał m.in. IPN do tego, aby na przykład w obszarach leśnych lub rolniczych lub zarośniętych po prostu jakąś roślinnością identyfikować, gdzie na przykład mogą znajdować się mogiły ludzkie w okolicach na przykład obozu Treblinka. Ponieważ gdybyśmy mieli zdjęcie jakiejś wielkiej łąki, całej zielonej, bo tam po prostu rośnie trawa, czasem krzewy, trudno byłoby nam na piechotę rozpoznać, które obiekty są stosunkowo nienaturalne. A jeśli zdejmiemy w cudzysłowie szatę roślinną z tego naszego ukształtowanego modelu trójwymiarowego i gdy w odpowiedni sposób, proszę zobaczyć, że te zdjęcia często są, czy też modele, często ich się nie koloruje, one są biało-czarne, no, czy też oczywiście w odcieniach szarości po prostu. I gdy poświecimy na nie w sztuczny sposób na modelu światło z różnych stron, z różnych kierunków, wówczas poprzez percepcję jesteśmy w stanie zidentyfikować mniej więcej, czy dane plamy, nazwijmy to, na tych modelach, to jest stosunkowo naturalne ukształtowanie, czy też jest ono prawdopodobne, że natura mogła je stworzyć, czy to raczej jest ingerencja człowieka. I proszę zobaczyć, że tutaj wokół Muzeum Walki i Męczeństwa w Treblince jest bardzo dużo różnego rodzaju drobnych takich punktów, są to mogiły no właśnie w ziemi. Tak samo proszę zobaczyć na tym modelu, czyli z lewej górnej, po lewej stronie u góry, Widać na przykład różne takie ciągi podłużne. Okej, niektóre mogły ukształtować na przykład cieki wodne, ale inne już jesteśmy w stanie na przykład rozpoznać, że natura nie robi tak precyzyjnych, równych, długich ciągów. Jest to jakaś na przykład forma wału, jakaś droga, może nasyp kolejowy i tym podobne. W ten sposób, wykorzystując dane z drona, w tym wypadku jeszcze skaningu laserowego, jesteśmy w stanie identyfikować coś, czego no, na piechotę musielibyśmy przejść cały ten las, czy też obszar porośnięty jakąś roślinnością przypadkową, no i szukać dopiero. A w ten sposób jesteśmy w stanie wykorzystać dane z drona i skrócić swoją pracę. Kolejny punkt, szósty, to rozpoznanie obiektów, szybka inwentaryzacja. No właśnie, różnego rodzaju służby, które przygotowują się do pewnych działań, często operacyjnych, wykorzystują dane z drona jako z drona czy też z płatowców. Nieważne jakie jest źródło tych danych. To dla mnie na przykład nie jest ważne. Dla mnie istotne jest, że te zdjęcia zostały wykonane z góry, że zostały zebrane z określonego obszaru, mają współrzędne geograficzne i ja już jako geograf czy też analityk przestrzenny z tych danych jestem w stanie budować na przykład modele trójwymiarowe. Uproszczone, podkreślę, bo proszę zobaczyć, na przykład ten budynek no nie jest idealny, mógłbym go oczywiście poprawiać, ale po co? Ja do celów operacyjnych muszę na przykład rozpoznać i wiedzieć, ile jest okien w tym budynku, na którym piętrze, jaka jest na przykład nasza strategia zajęcia takiego budynku. Albo proszę zobaczyć, tutaj tą szachownicą jest zaznaczony obszar na parkingu. Ja na przykład mogę policzyć powierzchnię dość precyzyjnie, policzyć powierzchnię, bo na przykład wiem, że do tej akcji będę potrzebował 3 furgonetki, które potrzebują tyle i tyle miejsca na parkingu, żeby nie wiem, rozpakować z niej sprzęt. Albo jeśli na odprawie tłumaczę swoim policjantom, że musimy wejść do budynku na pierwszym piętrze, to jest, nie wiem, czwarte okno od prawej strony, to ja im mogę wręcz pokazać kolorystycznie, jak wygląda ich otoczenie. Dużo łatwiej później, gdy dojdzie do konkretnej akcji, dużo łatwiej jest się po prostu odnaleźć w przestrzeni, bowiem już zapamiętujemy, jaki kolor był budynku, jak wyglądało okno, czy też jego najbliższe otoczenie. Łatwiej później uniknąć pewnych błędów. Kolejne właściwości, no to analiza na przykład widoczności. Skoro dron potrafi nam wykonać zdjęcia i my na tej podstawie jesteśmy w stanie odwzorować, czy też zwizualizować ukształtowanie terenu, no to możemy wykorzystać to do dalszych działań. W tym wypadku właśnie analiza widoczności, czyli możemy wskazać, pokaż mi, czy z tego miejsca będę dobrze widoczny, czy nie. To też się nam może przydać w celach operacyjnych, kiedy musimy na przykład zaplanować, w których miejscach mają nasze oddziały stacjonować, żeby na przykład wróg, czy też, nie wiem, przestępca, którego chcemy złapać, nas po prostu nie widział, tak? Więc już na etapie przygotowywania się do akcji już jesteśmy w stanie uniknąć na przykład pewnych błędów, bo już wtedy komputer nam podpowie, że no tu jesteśmy trochę jak na patelni, świetnie nas widać, ale w tym miejscu będziemy schowani za budynkami, to faktycznie nawet z pewnej odległości nikt nas raczej nie dostrzeże. Zbliżając się powoli do końca, chciałem pokazać jeszcze tylko dwa elementy. O dyrektywie EU-Space pewnie większość z Państwa słyszała. Jest to dyrektywa unijna dotycząca strefy lotów dla dronów w locie automatycznym. ESRI już od pewnego czasu buduje modele dla miast, które mają być odpowiedzią na tą dyrektywę, po to, żeby ułatwić miastom, czy też samym przedsiębiorcom, którzy będą na przykład chcieli komercyjnie takie loty wykonywać, aby ułatwić, w jaki sposób w ogóle wytyczyć takie strefy lotów w miastach. Jest to temat, nazwijmy to, niezagospodarowany, który my z sukcesem od półtorej roku jakby tyczymy pewne wzorce i dobre praktyki, jak coś takiego można zrobić. Tu na kolejnych slajdach zobaczą Państwo, wytworzyliśmy swego rodzaju takie siatki nawigacyjne, po których dron może się poruszać jak po sieci tak jakby wirtualnej, drogowej. W ten sposób jesteśmy w stanie też identyfikować zajętość pewnej przestrzeni dla dronów, aby unikać już na etapie planowania ich tras lotu pewnych kolizji. No i oczywiście unikanie miejsc zakazanych, czy omijanie budynków albo stref, nad którymi dron nie powinien latać, czy też w ogóle nie powinien latać lub w pewnych przedziałach czasowych nie powinien latać. I ostatnie, ponieważ głównie bazowałem w tej prezentacji na mówieniu o zdjęciach z drona, ewentualnie skaningu laserowym, ale oczywiście wykorzystanie wideo. Wideo, zwłaszcza jeśli jesteśmy w stanie przypisać do klatek naszego filmu współrzędne geograficzne, wówczas jesteśmy w stanie takie mapy, to znaczy inaczej, wykorzystywać na naszej mapie pokazywać zakres widoczności danego filmu klatka po klatce. Gdy puścimy play i film w okienku w rogu mapy będzie się wyświetlał, na mapie będzie pojawiał się trapez, który będzie nam pokazywał, jaki jest zasięg widoczności konkretnej klatki, konkretnego ujęcia, w którym miejscu znajduje się nasz dron, jaka była jego trajektoria lotu, czy też kierunek lotu. Jest to bardzo przydatne, gdy na przykład filmujemy coś, co już na filmie trudno nam odnieść przestrzennie, czyli widzielibyśmy na przykład ogromną łąkę, tak, i zero charakterystycznych punktów na niej, ale widzielibyśmy, że tam jest na przykład, nie wiem, jakiś samochód może, który dron jedzie, leci za nim. Więc na filmie widzielibyśmy tylko samochód i wielką łąkę, tak? I nie wiedzielibyśmy, w którym miejscu tej łąki on się znajduje. Ale dzięki współrzędnym geograficznym, dzięki naniesieniu tego na mapę, moglibyśmy identyfikować, że ten samochód jest konkretnie w tym miejscu albo jedzie konkretnie w tą stronę. Zwłaszcza proszę pamiętać przecież, gdy dron często zmienia kierunki świata, czasem jest zwrócony głowicą na północ, później na południe, nagle na wschód. Sami jako obserwatorzy tego filmu możemy po chwili po prostu stracić pewne wyobrażenie, w którą stronę teraz kamera jest skierowana. Połączenie tego z mapą rozwiązuje jakby ten problem i staje się dzięki temu bardziej czytelne. Na tej podstawie jesteśmy w stanie nawet rysować mapy. Jeśli na przykład mielibyśmy bardzo źle zinwentaryzowaną określoną przestrzeń miasta, czy też nie wiem, dron wjechał, to znaczy wleciał w obszar, na przykład podążając trasą przejazdu jakiegoś samochodu i wjechał na przykład do lasu i na naszej mapie to byłby po prostu wielka plama zieleni, a i tak ten las byłby zaznaczony, ale nie byłoby tam zaznaczonych żadnych dróg i tak dalej, to istnieje możliwość wykorzystania też w czasie lotu jakby, czy też wyświetlania tego filmu wideo, wykonywania co ileś sekund tak jakby print screenu poszczególnych klatek i osadzania ich na mapie. W ten sposób mapa, owszem, nie będzie jakaś piękna. Proszę zobaczyć to, co widać tutaj na slajdzie z tym węzłem autostradowym, ale proszę zobaczyć, że osobie, która miałaby na przykład podejmować decyzję, nagle bardzo to może pomóc, ponieważ już na tych zdjęciach będzie widać, czy na przykład w danym miejscu, nie wiem, są jakieś charakterystyczne elementy, które w komunikacie głosowym możemy do innych patroli wypowiedzieć i w ten sposób szybciej ich naprowadzić na dane miejsce, albo będziemy widzieć, że na przykład na danym odcinku droga jest zamknięta, uszkodzona i tak dalej. Mam nadzieję, że zainteresowałem Państwa, jak dane z dronów można wykorzystać dalej, ponieważ dron jest niesamowitym źródłem danych. To, w jaki sposób on będzie się zachował, jakiego typu dane będzie zbierał, to jedno, ale co z tym później zrobimy, to zwiększa atrakcyjność, uważam, całego przemysłu dronowego. Tak sądzę jako geograf. Dziękuję bardzo za uwagę. W razie pytań jestem do Państwa dyspozycji. Dziękuję uprzejmie.